Dzień dobry, witam na moim kanale. Krótki film z ogrodu. Po prostu jest tyle różnych rzeczy się <laughs> dzieje, że nie mam czasu. Ostatnio bardzo dużo rzeczy się dzieje. Dobrych, złych, ale nic. Życie biegnie do przodu. To najważniejsze. Więc pokażę, co tu porobiłam, bo ostatnio był zachwaszczony ten ogród. Wypieliłam buraczki. O, buraczki wypielone. Tak się prezentują. Tu dzieci były w ogrodzie i pozostawiały butelki po płynie. Yy, pomidory, zobaczcie, nie mają żadnych pali, ale bardzo ładnie stoją. Wypieliłam je też. No i truskawki. Truskawki wyglądały strasznie, ale przez to, że u nas od czterech dni popadał deszcz, więc bardzo fajnie szło to wyrwanie chwastów. Ale będę musiała zainwestować w włókninę i rozłożyć, bo w tym roku miały być inne plany, miało być to troszeczkę bardziej zadbane, ale jest zrobione na tyle, co mi czas pozwala i trochę <laughs> mi żal tego ogródka, bo ja uwielbiam ogórki. No, ogórki nie zaprawialiśmy. Na razie ogórki tylko są tyle tylko, żeby na, do obiadu. No ale są, są tak pyszne, że o, i tutaj duży ogórek. Zobaczcie. Także tak wyglądają ogórki. Ogólnie to gdzieś z jakiejś już zebrane ze cztery kilo pewnie. No dużo to to nie jest, ale własne. To jest po prostu całkiem co innego. Cieszy. A jaka radocha dla dzieci, że pójdą do ogrodu i zerwią sobie warzywko. To jest po prostu super sprawa mieć ogród. No i maliny. Maliny trochę po tym deszczu zaczęły się bardziej... O, te liście to ostatnio były takie mdłe, że pozwijane, a teraz fajnie ta roślinka wygląda. Strasznie u nas, nie wiem jak tam u was, ale u nas było tak strasznie sucho. No i te malinki, o teraz one tutaj bardzo ładnie, bo już było żal patrzeć. Żal było patrzeć. No i ja tutaj jeszcze mam niestety do zrobienia, o, do zrobienia mam jeszcze, zobaczcie ile tu ma do wypielenia jeszcze. I później tutaj taki fajny sobie chcę zrobić przy domu Taki kącik do posiedzenia. Może Wam pokażę, jak to będę robiła, zobaczymy. No i borówka. Borówka w sklepie taka wielgachna, a u nas troszeczkę mniejsza, ale też bardzo smaczna. Ta już tu została oberwana. No i tak to widzicie tutaj wygląda. O, tutaj też malinki. No także i tak to tutaj trochę porobione, ale jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę pracy jest. Najważniejsze, że zaczął padać deszcz, bo po prostu było strasznie sucho. Tu mam koper. Koper, zobaczcie, jaki lichy wyszedł. Por, seler. No, marchewka taka sobie, nie najgorsza. Tutaj, co tutaj widzicie, tu, to tutaj muszę to wszystko ładnie wypielić, wychwastować, bo jest po prostu jeszcze do zrobienia dużo rzeczy. I pietruszka. Pietruszka taka jest też trochę zdziesiątkowana, ale w sumie w ubiegłym roku miałam tyle pietruszki, że zostało i, i przez zimę była, potem tylko na natkę była wykorzystywana. No i tutaj też, o, oj, ja to, o, to też muszę tutaj, zobaczcie, taką gęstwinę chwastów miałam w ogrodzie przez ten deszcz, ale najważniejsze, że popadało. I to nieważne, ja tam uwielbiam to pielenie w ogrodzie. Ostatnio to całe rękawiczki. Yy, jedną parę zużyłam na to wyrywanie chwastów, ale najważniejsze, że po prostu popadał ten deszcz na tych roślinach, bo tak u nas tutaj straszna ta susza była. Ale Wam pokażę jeszcze te samosiewy pomidorów koktajlowych. Tamte nie mają owoców, a samosiewy, no proszę. O, samosiewy. I to już któryś rok z kolei. No i tutaj też, o zobaczcie. Tam mnie też czeka praca, to pielenie. Właśnie teraz tutaj przyszłam bliżej. Ale zbliża się weekend. Może trochę znajdę czasu. Zobaczymy. I róże jeszcze są. Niektóre już przekwitły. O, a te są takie superowe. Takie czerwone. Ja bardzo dziękuję za dzisiaj. Pozdrawiam.